Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem wyrzutni od Pyroco zakupionej w Aldi. Jest to już ostatni odcinek z Aldi na ten rok. Kosteczka Cosmos. W tym roku zainteresowała mnie, nie miałem tej pozycji, dodatkowo wpadła promocja piętnaście procent w Aldi, więc postanowiliśmy ją dodatkowo tak w ramach, w ramach kanału przetestować. sześćdziesiąt cztery strzały, kaliber dwudziestu, dwudziestu milimetrów, dolot trzysta metrów w górę, więc kostka dosyć, dosyć ciekawa. Za osiemdziesiąt cztery złote w Aldi, chyba ze stówki, więc troszeczkę taniej niż w zeszłym roku. Rzut oka na parametry, tutaj gramatura czterysta czterdzieści gramów, plus minus dwadzieścia procent, oczywiście do pięciuset gram na kategorię F dwa. Wszystkie niezbędne szczegóły macie, macie w, w opisie. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty. Grafika taka bardzo, myślę, że bardzo fajna, przykuwająca troszeczkę oko. Tutaj kilka rzeczy z informacji. E, Oczywiście w takim kartoniku małym, zbiorczym zapakowana, więc bardzo fajnie wygląda. E, Co by tu jeszcze można było nie powiedzieć? Myślę, że to tyle, nie będziemy przedłużać. E, W wolnej chwili oczywiście zapraszam Was na w w w kropka odpalaj kropka p l. E, Możecie sprawdzić, co dostępnego jeszcze na Odpalaj. E, Możecie sobie zakupić z dostawą do domu paczkomatu. E, Z kodem rabatowym śmiechol kropka y t macie pięć procent rabatu na towar nieprzeceniony, to ważne, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, może na Odpalaj sobie wejść, sprawdzić ofertę. A tam naprawdę bardzo szeroki wybór asortymentu w ciągu roku z dostawą do domu, więc myślę, że nie trzeba czekać też na, na fajerwerki z, dysko-, z dyskontów. E, to by było na tyle. E, mam nadzieję, że kostka spełni moje i Wasze oczekiwania, więc zapraszam Was na teścik, e, komentarz, subskrypcja oczywiście mile widziana, like także. E, to by było na tyle. Trzymajcie się i miłego seansu dla Was. No i lecimy z teścikiem Cosmos. Kosteczka z Aldi zakupiona w promocji. Dzisiaj delikatna mgła, delikatna mżawka, ale mam nadzieję, że damy radę. Widoczność jest w miarę, w miarę ok. To już ostatnie dni testów, także za delikatny wiaterek też e, mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali. E, palimy i zobaczymy, jak ona sobie pyka.
Bardzo ładna brokatowa korona. Fajne migotanie. O! No ten finał to była, to była klasa. Coś pięknego, kostka w kalibrze dwudziestu milimetrów. Naprawdę piękna robota. Piękna robota na niebie, bardzo fajnie strzelała. Pod koniec fajna, dynamiczna seria. Moim zdaniem za jakieś osiemdziesiąt pięć złotych kostka, dziesięć na dziesięć w cenie regularnej, tam około stówki. Myślę, że solidna dziewiąteczka jak na dyskont. Bardzo fajna pozycja. To by było na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało. Oczywiście like, subik dla zasięgu także mile widziany.